O, i kolejna książka z serwisu Legimi, którą przeczytałam, to znaczy nie przeczytałam jej do końca, ale już chciałam o niej opowiedzieć i tu bardzo mi właśnie zależało, żeby było nagrane na zewnątrz w ogrodzie ten filmik. Parę dni się czołgałam, najpierw nagrałam filmy, nie było dźwięku, potem nie było słońca, potem padał deszcz, potem słońce mi twarz, świeciło w twarz, więc już chyba trzeci czy czwarty raz nagryzam. Książka to jest Dan Pearson, Rok w ogrodzie. I też kolejna książka, którą miałam na liście. I to nie jest książka beletrystyczna, bo ja właśnie lubię tak czytać, że taką książkę, czytadło czytam sobie w łóżku, albo jakąś taką, tak, czytam wieczorem, czy jak mam jakiś taki czas w leżaku, powiedzmy to, czy na hamaku. A takie książki popularno-naukowe, mniej więcej, chociaż one niedokładnie takie są, to lubię właśnie sobie przy jedzeniu, czy w autobusie. Teraz mogę czytać bez problemu, bo nie muszę targać z jakichś grubych. I to takie właśnie książki jak o, tutaj już o drzewach, o zwierzętach, które omawiałam, a teraz o ogrodzie. Autor to bardzo, bardzo e, znany i bardzo, bardzo dobry ogrodnik w Wielkiej Brytanii, a konkretnie z Anglii. E, I książka jest napisana w ten sposób, że jest cały rok podzielony na miesiące, tak co się w ogrodzie dzieje. Oczywiście to nie do końca się przekłada na ogród w Polsce, tak, bo tam w styczniu kwitną rzeczy i rosną i właściwie praca ta w ogrodzie jest przez cały rok. A jednocześnie, jeżeli piszę o tym miesiącu, to też o różnych ogrodach w różnych częściach kraju, bo on ogrody, mm, znaczy on nie jest ogrodnikiem, on jest takim projektantem. No i co pierdolnęła i coś mi przerwało nagranie, ale już nie mam siły nawijać tego jeszcze raz. Więc ten autor jest projektantem ogrodów i on te ogrody projektował w Japonii, we Włoszech, oczywiście w Anglii, więc też bardzo dużo się przemieszcza i dużo też pisze o swoich ogrodach, o swoim ogrodzie takim dzieciństwa, w którym w to ogrodnictwo się wciągnął, o ogrodzie jakiejś sąsiadki, która go bardzo dużo nauczyła, o ogrodach różnych znajomych, o ogrodzie, który ma gdzieś tam przy swojej firmie w Londynie i o wielkim ogrodzie, właściwie takim olbrzymim, nie, parku, który gdzieś tam kupił i zaczął urządzać. Jest bardzo dużo cytowanych nazw roślin, odmian, po łacinie, po polsku. No niektóre sobie sprawdzałam, takie ciekawsze, nie wszystko pewnie w Polsce urośnie i nie wszystko na taki stosunkowo mały obszar, jak ja mam i specyficzny, ale naprawdę bardzo dużo inspiracji.
Ale też widać taką niesamowitą miłość i niesamowite podejście do tego ogrodnictwa i właśnie takie angielskie, że ogród to nie jest taki, a tu se posadzę marchewkę, a tu se posadzę lilię, a tam będzie bez kwitnął, tylko że wszystko musi być całością, zarówno całością ogród z jakąś koncepcją, no co jest jego zawodem, ale też jakiś fragment ogrodu, gdzie rosną dwie czy trzy rośliny, to też jest jakaś całość, one to jakoś przedstawiają. I też, że no po prostu też w porach roku, tak, ten ogród się musi przemieniać. I też pięknie opisuje właśnie zawsze, że jak coś kwitnie, tak, pachnie, taka czy taka roślina, czy tak wygląda, weźmiesz sobie tą gałązkę do domu i będziesz się mógł tym jeszcze cieszyć w domu, tam po obudzeniu czy jedząc, albo weźmiesz tą roślinę w doniczkę, gdzieś przy oknie postawisz. I ja tą książkę przeczytałam sobie, dociągnęłam sobie do lipca jakby, przeczytałam. Przy czym, jak mówiłam, to nie bardzo do końca um, przekłada się na mój, e, na polski ogród, bo zupełnie in, no inny jest klimat i w innych terminach różne rośliny rosną. I teraz już będę sobie czytała w każdym miesiącu jeden kawałek, jak z książką o owocach, którą już omawiałam. Bardzo, yy, bardzo, bardzo podoba mi się ta książka. Ale niekoniecznie, żebym ją kupowała, bo to też nie taki poradnik, żeby lecieć i sprawdzać co i jak. Bo to nie jest poradnik ogrodniczy, to jest taka bardziej bardzo rozbudowana, profesjonalna impresja, tak bym nazwała. Więc jeżeli ktoś się interesuje ogrodem, roślinami, ma ogród, chciałby się czegoś dowiedzieć, albo po prostu lubi tak wiedzieć więcej o roślinach jak ja, to zachęcam. Pozdrawiam Was z mojego ogrodu i tu mam nadzieję, że widać tak, właśnie dlatego tak chciałam, kawałek mojej kwietnej łąki. Więc życzę Wam słońca i pięknych spacerów w przyrodzie. Pa, pa! A teraz nie mogę gówna wyłączyć, no wiecie co?